Nie, bo tu moja babcia moją siostrą się znajduje. Moją młodszą siostrą się opiekuje. No. A moja starsza siostra śpi aktualnie. No i tu będziemy mieć pieska. Ja ogólnie nie lubię zabijać psów, no ale skoro one nas atakują, no to co poradzić? No spadaj, spadaj, miaszcz, miaszcz go, miaszcz go. No, dość wytrzymały ten pies. Dobra. Oj, nie mocz się, Lara. No i patrzcie, to jest zupełnie dziwne. To jest jakaś łazienka, szatnia. Nie wiem, jak to powiedzieć. Prysznic tutaj. No dobra, my w takim razie idziemy po sekret kolejny. To jest dość głupi do zdobycia, bo... Znaczy może nie jest głupi, ale dość długo się go zdobywa. Dobra. Ale jest łatwy do zauważenia. No, przynajmniej mi się wydaje, że jest łatwy. Bo... No, znaczy na pewno dla kogoś, kto gra pierwszy raz, nie jest to takie oczywiste, że tam jest jakaś klapa w podłodze, no ale jeśli się wytęży wzrok i ja na przykład odkryłam, jak grałam pierwszy raz, to odkryłam właśnie ten sekret w ten sposób, że szukałam drogi no i po prostu znalazłam ten sekret, więc no nie wiem. Wiadomo, że każdy inaczej na to spojrzy. Dobra. My mamy sekret. No i w ogóle, patrzcie, w jakichś kanałach jesteśmy. Fu, Lara. No dobra, idziemy. W dalszą podróż. Co tak długo płyniesz? Dobra, aha, tutaj jest wyjście. Aha, ha, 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 ha. Dobra, jesteśmy. No i teraz będzie męczarnia, bo musimy w wszystkich szafkach poszperać. Patrzcie, mamy wszystkie sekrety w tym poziomie. Fajnie, nie?